Jeśli chodzi o możliwości poprawy sytuacji w zakresie programu szczepień przeciwko H P V, to prawdopodobnie sytuacja jest wieloczynnikowa. Na pewno kluczowym elementem, na którym powinniśmy postawić nacisk, to edukacja. Edukacja docelowej grupy, głównie rodziców nastolatków, którzy, y, powinni być szczepieni. Na pewno musimy dalej edukować personel medyczny, zarówno zespoły, y, medycyny rodzinnej, y, czyli lekarzy, którzy myślę, że są już w ogromnej większości przekonani, są zwolennikami tych szczepień, ale także, y, pielęgniarki środowiskowo-rodzinne, pielęgniarki P O Z, a także położne, które mają, powinny mieć, y, jak największy udział w edukacji, y, pacjentów. Natomiast sam program, o czym była mowa podczas dzisiejszej, dzisiejszego panelu, wymaga także zmian organizacyjnych. Procedura przystąpienia do samego programu dla pod-, dla jednostki podstawowej opieki zdrowotnej, rejestracji pac-, pacjentów na szczepienie jest dosyć skomplikowana, no i pozostają kwestie rozliczeniowe i sprawozdawcze, które także s-, cechują się dużym stopniem, y, komplikacji i wiem, że trwają, y, działania na, y, na rzecz uproszczenia, y, samej procedury realizacji programu szczepień przeciwko H P V. Zmiany, które są planowane w, mm, programie szczepień przeciwko H P V, powinny przyczynić się do usprawnienia jego realizacji i przede wszystkim do większego za-, y, zainteresowania placówek podstawowej opieki zdrowotnej właśnie realizacją tego programu. O ile wiem, tylko około, y, w tej chwili trzydziestu siedmiu do trzydziestu ośmiu procent placówek P O Z przystąpiło do realizacji tego pra-, programu, natomiast na razie znaczna większość pl-, placówek niestety nie realizuje. I, y, przyczyny, które leżą u, u podstawy tego, y, faktu, należy właśnie up-, upatrywać no, w małej atrakcyjności, a w dużym stopniu k-, komplikacji realizacji procedur w programie szczepień przeciwko H P V. W docelowej kohorcie zaszczepiono, y, około dwadzieścia procent, y, y, uprawnionych nastolatków. Natomiast efekty zdrowotne szczepień będziemy obserwować dopiero za najbliżej, za kilka, nawet kilkanaście lat. Y, Będą one widoczne pod postacią zmniejszenia zachorowalności na stany przedrakowe szyjki macicy u młodych kobiet wchodzących w badania przesiewowe, y, głównie badania cytologiczne, ale także badania molekularne. Natomiast pełne efekty szczepień przeciwko H P V zaobserwujemy dopiero za kilkadziesiąt lat, y, w postaci zmniejszenia zachorowalności na raka szyjki macicy w całej populacji, a także zmniejszenia wys-, częstości występowania innych chorób związanych z tym wirusem.